Dzień dobry, witam, witam was bardzo serdecznie na moim kanale, ja jestem Toscik, zostawcie suba, łapka do góry, komentarz macie no to pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Napisz w komentarzu, czy ci się udało. W dzisiejszym odcinku pójdziemy sobie do Pillager Outpost, tak, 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 to ja, tak jak na to mówię. To się no tą piramidę pila-, pillagerów. Z tego co pamiętam, to jak szliśmy do e, tego... Szliśmy, tu się nie wczytało. Jak szliśmy do Messy, tu, która jest tutaj, to tutaj gdzieś obok, tylko to się nie wczytuje, ale tutaj gdzieś obok, bo nawet mamy oznaczone, zobaczcie. Bo to się nie chce wczytać właśnie. Hmm. No nie chce się wczytać, albo dobra, jak wyjdę, to się wczyta. O, patrzcie. O tu i tu widziałem, patrzyłem sobie na mapce, mamy Pillager Outpost, więc na niego pójdziemy sobie dzisiaj. Więc tak o. Yy, create waypoint. Waypoint. Yy, pillagery. O. Tylko jeszcze sobie bym chciał tych wszystkich villagerów moich tutaj pozamykać w tych domkach, tylko nie wiem, gdzie oni są totalnie. Gdzie są jacyś villagerzy? Przecież tu ich była masa. Oj. Jakiś villager. Gdzie oni są? Chciałbym ich pozamykać po prostu. Hmm. Halo? Został tu ktoś? Nikogo nie ma? To w następnym odcinku to zrobimy. Ale nie wiem, czemu ich tu nie ma. Gdzie oni poszli? O, tu nie ma. O, tu jest! Chociaż jeden został. Ziomek. Dobra, ziomek, to cię zosta- zamurowywuję. No weź ty się... Weź ty się przestań. W poprzednim odcinku zrobiliśmy sobie końka Hen... konia Henka. Więc mamy konia Henka. Oraz mamy jeszcze w poprzednim odcinku mamy psa. I mamy bardziej rozbudowaną willę. Napiszcie w komentarzu, jak wam się podoba od jeden do dziesięciu. Ale dobra. Yy, na początku sobie naprawmy elytrę. Gdzieś może miałem takie coś jak było na Fantoma, ale nie pamiętam. Za, za nic nie pamiętam. Za nic nie pamiętam, widzowie. Gdzieś tu może takie coś jest. Gdzieś tu może...
Jest takie coś. To jest to? Tak, to jest to. Dobra, bo poza odcinkiem jeszcze sobie zabijałem. I czy tak się to robi? Jej! Mamy naprawioną elytrę, widzowie! Oj. Mamy naprawioną elytrę i jeszcze nam zostało trochę, więc zostawmy sobie to. Ale dobra. Pójdźmy spać. Pójdźmy spać. Tak wygląda moja elytra. Pójdźmy spać. I od razu sobie polećmy tam. Po jakiś lucik fajny, więc lecimy. Od razu. O, to fajnie wygląda, patrzcie. To jestem ja. I jesteśmy o tutaj. Puuu! O Jezus, ile ich tu? Jedno serce. Co tu jest? To, to, bierzemy, bierzemy, bierzemy. O, zdobienie zbroi! Czekajcie, widzowie, muszę dźwięki włączyć. Muzyka. Wy, a tu... A, działa. Nie mam łuk? Mam łuk? Czy nie mam łuku? Dobra, po kolei ich trzeba powybijać. Po kolei ich trzeba powybijać. Dobra, giniesz. Giniesz. O, ej, po kolei, po kolei. No jak ich tu podchodzi pięćdziesiąt? Ale ich tu podchodzi z pięćdziesiąt. Muszę se zjeść. Jak ich tu podchodzi z pięćdziesiąt.
O nie, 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 nie. Jakiś blok, jakiś blok. O nie, nie, nie. Ile strzał mam w sobie? Co ja tu zostawiłem? Aha, nie. To ziemniaki sobie zostawię, ale weźmy, odłóżmy stąd to i to. Napraw mnie, no. Zabiję go. Nie mam strzał. No, muszę się odnowić. Dobra, giniecie po kolei, chłopaki. Giniecie po kolei. Po kolei. Po kolei, panowie. Dobra, giniesz. Giniesz. O, ja mam to, bo jeszcze butelka fajna. Widziałem ich tu jeszcze na dworze. Chodźcie, golemy. Wychodź. Wychodź. No ty chodź. No, on mi pomoże. Spoko, ziomek jesteś. Idę na drugą ich uwolnić. Czy na drugiej nikogo nie ma? Nie ma nikogo na drugiej? Tu jest jeszcze ziomek. Jeszcze ziomek jest tu. Giniesz? To tyle?
Czekaj, Bolek. Jeszcze ten. Ej. Kurde, no! Po co ja ich biłem? Mogłem ich nie bić. Mogłem ich nie bić. Mi nie o to chodziło. Co ja mogę stąd wyrzucić? Eee, kurde. To zrzucę pod siebie po prostu. Ale dzięki, mordko, za te te złowieszcze. O, tu następne, następne. Aha, to jest jakiś inny. To jest jakiś inny. Dzięki. Skąd oni przychodzą? Skąd oni przychodzą, ja nie wiem. Ale lubię się z nimi bić, bo zawsze jest, że coś fajnego jest. Dobra, on sobie tutaj poradzi. O, a dajcie mi tutaj pójść na górę po te sztandary, bo chcę sobie zrobić fajną dekorację.
Chcę sobie fajne decoration zrobić. Tylko błagam, niech teraz mi nie czyści itemów no, z ziemi. A! BUM! Kurde, nie trafiłem. No dobra, dajcie mi te sztandary. Oj, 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 oj. Naprawiam cię. Chodź. No chodź. Chodź, a nie potrzebuję tego. Została mi ostatnia, ale dobra. Giniesz, mordeczko. Ty też już giniesz, mordeczko. Ja wiem, że ja mam sobie bad omen, tylko jak wejdę do wioski, to dopiero go dostanę. Dobra, giniesz jak mój setki. Ty też już lecisz. Dobra, to by było na tyle z nich. Wracamy do wioski, myślę, myślę.
I uwaga. Czy wejdzie Bad Omen, czy nie? Niech mi się tu marchewka rośnie. I cztery ziemniaki jeszcze mam. Cztery ziemniaki jeszcze mam. Cztery ziemniaki jeszcze mam i idziemy spać. No, nie mam Bad Omenu. To fajnie. Mamy trzynaście tych. Na ile? Na minuta czterdzieści on jest. Następną skrzynię mam robić. Dajcie mi to, o. Dajcie mi o to. Elytrę mi dajcie, no. Elytrę mi dajcie. Fajerwerki też. Dobra, piję. Ja nie mam jedzonka. Ja nie mam jedzonka. Jeszcze. Dobra, tyle mi chyba starczy. No i gdzie oni są? Gdzie oni tu są?
Nigdy nie wiem, skąd, z której oni strony przychodzą. Tak naprawdę. To nigdy nie wiem. A może nie przyjdą? Nie widzę ich tu. Coś ja sobie jak tab mam, nie? To patrzę, to widzę, czy ktoś, czy jakiś gracz jest, czy nie. To podlećmy. Nie, nie, dobra, szkoda mi elytry. Hmm. No halo. Nie ma ich? To super. Super, że ich nie ma. Tylko szkoda, że mam, że zmarnowałem badomen. E, to mogę ten. Może rogiem zawyję, to wtedy będą. No. Jest tu ktoś takiego? Ktoś coś słyszał? Dobra, bo ja marnuję. Hmm. Nie ma? To nie ma. Okej. No dobra. To by było na tyle w tym filmie. Do zobaczenia i cześć!